Coolermaster Atmos cały czas jest niepokonany w moim zestawieniu chłodzeń AIO na procesor. Zobaczymy, czy sytuacja się zmieni po dzisiejszych testach chłodzenia AIO tego samego producenta. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dziś zapraszam Was na test chłodzenia AIO coolermaster masterliquid 360 ION. No i zobaczymy, czy to chłodzenie pozbawi pierwszego miejsca Atmosa, który to królował w moim zestawieniu przez bardzo długi czas. Także przejdźmy do konkretów. Jako oznaczenie 360 to oczywiście mamy chłodnicę, która pomieścić może 3 wentylatory 120 mm. Tak jak widać, fabrycznie od razu zainstalowane są na chłodnicy. Ich nazwa to Mobius 120P ARGB. Maksymalna prędkość obrotowa to 2400 na minutę i łożysko, jakie zostało tutaj zastosowane, to Loop Dynamic. No i zwróćcie też uwagę na dość nietypową konstrukcję tych śmigieł, mianowicie łopatki połączone są z obramówką, która obraca się razem z nimi. Wentylatory rzecz jasna mają zasilanie czteropinowe, czyli PWM, no i jako iż mają też one podświetlenie ARGB, to z każdego z nich wychodzą po dwa przewody, właśnie czteropinowy PWM i trzypinowy ARGB. Warto też zaznaczyć, że wszystkie te przewody mają bardzo porządne oploty. W przypadku przewodów ARGB tutaj mamy po dwie końcówki, także możemy sobie bez problemu wszystkie wentylatory równolegle połączyć. Chłodnica wykonana jest z aluminium, a jej profil wynosi 27 mm, czyli tyle co w standardowych AIO. Węże o długości 400 mm znajdują się w nylonowych, porządnych oplotach. Oczywiście na końcach przy pompie mają one ruchome przeguby, żeby łatwiej było to wszystko ułożyć w obudowie. Przejdźmy teraz do blokopompy. Jej podstawa jest okrągła, wykonana z miedzi. Jak widać, tutaj coolermaster nałożył taki wzór do nakładania pasty termoprzewodzącej w postaci plastrów miodu. Pasta rzecz jasna dołączona jest w komplecie razem z chłodzeniem. Co też istotne, choć na filmie pewnie będzie mi Wam to ciężko pokazać, podstawa blokopompy, czyli blok wodny, ma stożek. To akurat jest dużym plusem, choćby w przypadku podstawek czy też procesorów Intela 13 i 14 generacji. A co do średnicy bloku wodnego, to jest to 59 mm, natomiast jeżeli chodzi o pozostałe wymiary blokopompy, jej wysokość to 65,7 mm i szerokość 88,3. Także jest ona naprawdę pokaźnych rozmiarów i gdybyście chcieli na przykład tą blokopompę na swojej płycie głównej zamontować wężami w stronę radiatorów sekcji zasilania, to w wielu przypadkach może być to niemożliwe, zwłaszcza przy radiatorach rozbudowanych. Duży plus leci za samą jakość wykonania blokopompy. Jest to tworzywo, ale pokryte kauczukiem, także naprawdę mega solidnie to wygląda. Kolejna sprawa to na górze mamy wyświetlacz 2,1 cala, który raz, że ma podświetlenie ARGB, a dwa może wyświetlać takie informacje jak temperatura procesora, temperatura karty graficznej, czy też ich obciążenie. Co do zasilania blokopompy, to jak widać na niej mamy specjalne wejście do podpięcia przewodu, który znajdziemy w komplecie i ten posiada końcówkę SATA, którą podpinamy pod zasilacz. Następnie na tym samym przewodzie mamy trzy wyjścia do podpięcia wentylatorów na chłodzeniu, jak i jedno wyjście ARGB 3-pinowe, gdybyście chcieli synchronizować sobie podświetlenie tego AIO z całym swoim komputerem. Jest jeszcze drugie wyjście na pompie, micro USB, i tutaj musimy podpiąć dołączony w komplecie przewód, czyli micro USB do USB 2.0 wewnętrznego, który podpinamy pod płytę główną. Także jak się pewnie domyślacie, Do obsługi tego AIO potrzebny będzie soft, ten oczywiście macie dostępny na stronie producenta. I teraz może kilka słów Wam o nim powiem. Zaraz na głównej stronie macie szybki dostęp do podświetlenia RGB, zarówno na wentylatorach, jak i na blokopompie. Następnie możliwość przełączenia między kilkoma dostępnymi presetami, które definiują zarówno obroty pompy, jak i wentylatorów. Możecie oczywiście sobie stworzyć własny customowy profil. Następnie jest podgląd na temperatury procesora i karty graficznej, jak i poniżej ustawiać sobie możecie osobno obroty pompy i obroty wentylatorów. Tutaj macie w obydwu przypadkach też dostępne te kilka presetów plus jeszcze swój własny. Poniżej podejrzeć możecie sobie zużycie energii, czy to procesora, czy też karty graficznej. No i w końcu macie też dostęp do ustawień wyświetlacza. Tu poza wyświetlaniem choćby informacji takich jak temperatura procesora czy karty graficznej możecie sobie wgrać własny obrazek lub też skorzystać z tego, który Cooler Master Wam dołącza do oprogramowania. Możecie też wprowadzić własny tekst. Generalnie dostępnych jest kilka presetów, w tym zegarek, no i w dwóch z nich możecie sobie wybrać, jakie informacje chcecie widzieć na tym wyświetlaczu. Czyli czy będzie to temperatura procesora, temperatura karty graficznej, czy być może obciążenie jednego i drugiego podzespołu. Także jest tego całkiem sporo, nie będę wszystkiego omawiał, bo gdybyście byli zainteresowani tym chłodzeniem, to z pewnością przejrzycie sobie instrukcję obsługi. Tam wszystko ładnie będzie i dokładnie opisane. A jeszcze jedna rzecz, mianowicie gdybyście chcieli zainstalować blokopompę troszeczkę inaczej jak standardowo, czyli powiedzmy wężami do dołu, czy też wężami do góry, no to macie możliwość w sofcie obrócenia wyświetlacza, tak aby on był pozycjonowany prawidłowo. No i ostatnia rzecz w sofcie to podświetlenie ARGB. Tutaj też macie dostępne kilka presetów, możecie je konfigurować według własnego uznania, czyli choćby jasność, szybkość efektów, czy wybranie własnych kolorów w tych też efektach. Tak czy inaczej każdy powinien znaleźć coś dla siebie. Podświetlenie wygląda moim zdaniem całkiem spoko, no ale sami musicie to ocenić. Podejrzewam jednak, że większość z Was tak czy inaczej będzie korzystała z tej synchronizacji podświetlenia z Waszą płytą główną, żeby wszystkie podzespoły świeciły się, że tak powiem, tak samo. No i tutaj też warto dodać, że to chłodzenie współpracuje z wszystkimi oprogramowaniami do płyt głównych, czy to Asusa, Gigabyte'a, ASRocka, czy też MSI. Teraz kilka przydatnych informacji, takich jak choćby kompatybilność z podstawkami. W przypadku Inteli wszystkie mainstreamowe od 1150 przez 1200 1700. Nie ma niestety wsparcia dla podstawek HEDT 2011 czy też 2011 V3. No i w przypadku AMD mamy AM4 i AM5. Co do montażu blokopompy, jest ona bardzo łatwa. Najpierw musimy na nią nałożyć beznarzędziowo ramkę, w zależności od tego, czy montujemy to chłodzenie na podstawce Intela czy też AMD. Następnie w przypadku podstawek Intela do dołączonego w komplecie backplate'u przykręcamy kołki dystansowe, nakładamy pastę na procesor i nakładamy blokopompę z tą ramką. Później przykręcamy ją czterema śrubami. W przypadku AMD będzie sytuacja bardzo podobna, natomiast używamy tego wbudowanego backplate'u na płytę główną. Także montując to chłodzenie w obudowie, bez problemu jedna osoba sobie z tym zadaniem poradzi. Jeżeli chodzi o akcesoria, które są dołączone do chłodzenia, to to, o czym mówiłem wcześniej, pasta termoprzewodząca.
Ta tubka wystarczy Wam na 2-3 aplikacje bez problemu. Następnie takie nakładki na węże, żeby łatwiej było je uporządkować w obudowie. I mamy również nakładki na końcówki ARGB. Być może mały bajer, ale przydatny, bo z pewnością wiecie, że po połączeniu końcówek ARGB męskiej z żeńską wystarczy chwila nieuwagi, gdzieś tam delikatnie o przewód można zahaczyć i one się rozłączają. W tym momencie są one zablokowane i tak naprawdę nic ich nie ruszy. I na koniec dodam, że producent na to chłodzenie udziela 6-letniej gwarancji. Tyle wydaje mi się z ważniejszych rzeczy. Gdybyście jednak mieli jakieś pytania, to śmiało piszcie w komentarzach, postaram się na nie odpowiedzieć. A teraz zapraszam Was już na wyniki testów, no i zobaczymy, czy to chłodzenie AIO pozbawi pierwszego miejsca Atmosa, który, jak mówię, królował w moim zestawieniu bardzo długo. Zaczynamy od testów przy znormalizowanym poziomie głośności. Wprawdzie Masterliquid 360 ION nie poradził sobie z Atmosem, bo temperatury były wyższe około 1 stopień Celsjusza, ale tak czy inaczej wydajność jest na bardzo wysokim poziomie. I teraz w czołówce stawki mamy dwa chłodzenia od Cooler Master. Na jak długo? To się okaże. Przy maksymalnej prędkości obrotowej śmigieł mamy podobną sytuację jak przed chwilą i różnica pomiędzy Atmosem a Master Liquidem to 1,1 stopnia Celsjusza. Zwróćcie jeszcze uwagę na poziom głośności. Mimo ponad 2400 obrotów na minutę hałas jest stosunkowo niski, bo poniżej 50 dB. Atmosa przegonić się niestety nie udało, ale było blisko. Tak czy inaczej bardzo wydajne chłodzenie, drugie miejsce w mojej stawce. Ja zawsze biorę pod uwagę ten znormalizowany poziom głośności, bo jest on moim zdaniem najważniejszy. I co też bardzo istotne, wentylatory są mega ciche, bo zwróćcie uwagę, że przy testach przy znormalizowanym poziomie głośności obracały się one ponad 1500 na minutę, a generowały te 39 dB i przy maksymalnej prędkości obrotowej ponad 2400 obrotów na minutę poziom głośności wynosił około 48 dB. Także naprawdę Cooler Master tutaj się postarał. Bardzo cicha pompa, ba wręcz niesłyszalna. Nawet z bliskiej odległości pół metra na otwartym testbenchu nie byłem w stanie jej usłyszeć. No też nic dziwnego, ponieważ jej obroty maksymalnie wynosiły około 1550 na minutę. Bardzo nisko, no ale mimo tego, że te obroty były tak niskie, zobaczcie, jaką wydajność to chłodzenie uzyskało. Także naprawdę szacun. Bardzo dobra jakość wykonania, zwłaszcza blokopompy. Dawno nie widziałem tak dobrych materiałów. Montaż również prosty, każdy sobie z tym poradzi. Jedna osoba to spokojnie ogarnie. Wyświetlacz, który być może jest bajerem, no ale jednak możecie sobie na bieżąco podglądać temperatury karty graficznej, temperatury procesora, czy też ich obciążenie. Możecie sobie też wgrywać sobie jakieś tam obrazki. Całkiem fajne podświetlenie RGB. Ja nie jestem akurat zwolennikiem tego wynalazku, że tak się wyrażę, ale całkiem fajnie to wygląda. Sami zresztą mogliście to ocenić na przebitkach, które Wam wcześniej dawałem. Ja jeżeli już, to zawsze ustawiam sobie na jednolity kolor i wtedy dla mnie to jest ok. Nie lubię jednak żadnych fonobłysków czy też jakichś tęczy. Co do minusów, to zdecydowanie za krótki przewód micro USB do wewnętrznego USB 2.0.
Instalując tą, czy też montując tą pompę standardowo wężami do pamięci RAM, niestety nie będziecie mogli tego przewodu poprowadzić za płytą główną, trzeba będzie go gdzieś tam w środku obudowy poprzeciągać, także nie jest to zbyt dobre rozwiązanie. Gdybyście zamontowali tą pompę, czy też blokopompę, tak powinienem powiedzieć, wężami do dołu, bo też tak można, no to wtedy ten przewód Wam sięgnie. No ale tak czy inaczej, moim zdaniem powinien być na tyle długi, żeby w każdej pozycji pompy można było go z tyłu płyty poprowadzić. Kolejny minus, przynajmniej dla mnie, to zbyt duża kablologia. No tych przewodów jest całkiem sporo. Oczywiście większość z nich możemy ukryć gdzieś tam z tyłu tacy płyty głównej, nie będzie ich widać, no ale cały czas jest ich dużo. Zajmują one miejsce, także moim zdaniem można byłoby zrobić tak, że zasilanie wentylatorów i podświetlenie wentylatorów puścić dwoma przewodami do blokopompy, a później tylko pod blokopompę podpiąć jeden przewód zasilający, no i drugi powiedzmy ten z wewnętrznym USB 2.0, żeby można było sterować softem. No i w końcu trzecia rzecz to cena, która nie jest niska, 9,5 stówki, także dość słono za to chłodzenie trzeba będzie zapłacić. Fakt, że jest naprawdę mega porządnie wykonane, że jest bardzo wydajne, no ale 9,5 stówy to jest całkiem sporo jak za chłodzenie procesora. Moi drodzy, na dzisiaj to byłoby tyle, także ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Jak macie jakieś pytania, to śmiało piszcie w komentarzach. Jak Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Linka do chłodzenia macie w opisie tego filmu, tam Was odsyłam. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć. Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite.tv.